Z jakiego powodu się Pani zgłasza?
Zgłosiłam się do Pani, ponieważ od paru miesięcy zauważyłam, że moja ósemka nie rośnie i nie wiem dlaczego.
Musimy zobaczyć, czy jest to ząb, który jest w całości widoczny w jamie ustnej, czy jest to ząb, który jest zatrzymany. Jeżeli jest to ząb, który jest zatrzymany, to możemy go obserwować zwykle. Natomiast jeżeli jest to ząb, którego część jest widoczna w jamie ustnej, to taki ząb zwykle kwalifikuje się do usunięcia, ponieważ ma kontakt z jamą ustną, czyli ma kontakt z bakteriami, w związku z czym może dojść do takiego utrudnionego wyrzynania, czyli sytuacji, w której z powodu tego, że jest kontakt z bakteriami, tego zęba nie da się doczyścić prawidłowo i on w pewnym momencie może zacząć dawać dolegliwości bólowe. Te dolegliwości bólowe zwykle mogą przypominać ból ucha środkowego, mogą przypominać ból stawu skroniowo-żuchwowego, może pojawić się ropień, a nawet szczękościsk. W takiej sytuacji taki stan zapalny się najpierw wycisza farmakologicznie, czyli zwykle antybiotykoterapią, a dopiero później taki ząb się usuwa. Dlatego zwykle zaleca się, żeby profilaktycznie taki ząb wcześniej usunąć. Idziemy zrobić zdjęcie pantomograficzne i zaraz Panią zbadam. Jeżeli masz podobny problem, wejdź na www.medcena.pl i znajdź swojego stomatologa.